Cześć, Mike! Jak się dzisiaj miewasz? Fajnie. A co dzisiaj porabiasz? Robisz kolację? Wygląda na smaczną i zdrową.
Hmm. Aha.
Hej, Mo, a ty jak się miewasz? Wyglądasz na wykończonego. Może powinieneś odpocząć? A to co było? To pewnie wiatr. Nie ma się czego obawiać. Powoli się ściemnia. Myślę, że powinieneś zabrać swoją kukurydzę i wracać do domu. O nie! A gdzie się podziała twoja kukurydza, Mike? Co teraz zrobimy? Myślisz, że ktoś ją zabrał? Okej, mam plan. Ty zostań tutaj, a ja zawiadomię Mavericka. On na pewno będzie wiedział, co robić.
Woohoo! Whoa! Huh?
Hej, Marty, co porabiasz?
Oh.
A ty, Maverick?
Whoa! Huh?
Wygląda na to, że świetnie się bawicie.
Aha! Hmm? Oh?
Maverick, chyba ktoś cię wzywa do akcji.
Oh! Oh, no.
Maverick jest wezwany do akcji. Ale nie martw się, niebawem wróci.
Oh? Hmm? Oh? Hmm. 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 Uh-huh. Uh-huh. Aha.
Ah. Ah. Ah.
Hej, Malcolm, co tam szukasz?
Hello. Ah.
Aha, bawisz się w archeologa?
May.
Ciekawe, czy już coś odkryłeś. Malcolm, mamy dla ciebie bardzo ważne zadanie.
Bara. Hawaii.
Zobacz, nadjeżdża Maverick. On zaraz ci wszystko wyjaśni.
Ah. Hmm.
A więc Mike przygotowywał swoją kolację z
Bara. Huh?
Mhm.
kukurydzy, kiedy ta kukurydza nagle zniknęła.
E. Bara. Ah.
Teraz będzie głodny.
Ah. May.
Pomożecie mu?
Hawaii. May.
Okej, zatem ruszamy. Głowa do góry, Mike. Odnajdziemy twoją kolację.
Lagabalabo.
Maverick przyprowadził ze sobą detektywa Malcolma.
Lagaba.
Malcolm, pokaż, co potrafisz.
Oha.
Aha.
Mike, czy mógłbyś wyjaśnić Malcolmowi, co tu zaszło?
Aha.
Bara.
Oh.
Bararo?
Mike jak co wieczór zbierał swoje plony i przygotowywał jedzenie na kolację. Kiedy chciał zabrać kukurydzę do domu, zauważył, że ona zniknęła.
Aham. Hmm?
To bardzo dziwna sprawa. Mike, czy ktoś też tutaj był z tobą?
Idabo. Babi baba.
Mike twierdzi, że nie. Aczkolwiek wcześniej widział tutaj Mo.
Ah. Ah. Aham.
What?
Hej Mo, Malcolm chciałby zadać ci kilka pytań.
Bida.
To zajmie tylko chwilę.
Oh.
Babi baba.
A więc, co tutaj robiłeś na polu Mike'a?
Bara bara.
Pira pura.
Mo twierdzi, że ciągnął kawałki drewna. Potrzebuje ich, żeby zbudować mały domek z drewna.
B. B.
Hmm. Bararo.
B.
Ale gdzie są teraz te twoje
Uh.
Bara.
deski, Mo?
Huh? Ha.
Mo mówi, że był tak zmęczony, że musiał odpocząć. Jego deseczki leżą tutaj. Mo nie podoba się, że jest traktowany jak podejrzany.
Na na na. Oh.
Czy macie jakieś dowody, że to on?
Yeah.
Barara.
Uh-huh.
Bidadaba. Mana.
Uh-huh.
Wychodzi na to, że Mo nie jest winowajcą. Musimy szukać dalej.
Oh.
Hmm. Oh.
Uh-huh.
Już dobrze, Malcolm.
Hmm.
W końcu znajdziemy tego, kto zabrał kukurydzę.
Ah. Bara. Ho ho.
Zobacz, mamy tu jakieś ślady. Jedźmy za nimi.
Oh.
Hmm.
Hmm?
Oh. Huh? Ah.
Dobra wiadomość, jest ich coraz więcej.
Bida.
Podążamy za nimi.
Ah.
Oh.
To wygląda interesująco.
Oh.
Mike, chyba
Mm-hmm.
Ah.
odnaleźliśmy twoją kukurydzę.
Oh. Bara.
Oh. Hmm.
Ah.
Yay.
Teraz to ma sens.
Maha.
To wiatr przesunął te wszystkie kolby
Hmm?
Ah.
kukurydzy i schował je za młynem.
Ah.
<laughs> You.
Woo.
Aha.
Way.
Malcolm chciałby przeprosić cię, Mo, za to, że traktował cię jak podejrzanego.
Ah. Ah. Kidabo.
Oczywiście, że wszyscy wiedzieliśmy, że to nie ty.
Nay. Hadai.
Miłej kolacji, przyjaciele, i do zobaczenia w następnym odcinku!
Ah.
Aha.
Hej, chłopaki, nie wiedziałem, że jesteście tacy dobrzy w siatkówkę.
Yeah. Oh.
Chociaż nie wiem, czy 2 na 1 to jest gra fair play.
Lili Mari Babo.
Haha, spokojnie, tylko żartowałem.
Ha ha. Yeah.
Wow, ale to ściąłeś! No i po piłce. Wow, ależ tutaj ciemno. Jak teraz znajdziemy naszą piłkę? Tak jest, światła. Czemu o tym wcześniej nie pomyślałem?
Ha ha. Yeah. Aha. Oh.
A co leży pod piłką?
Aha. Ooh. Ha. Oh. Yeah.
Czy to mapa skarbu? Tak, to mapa. Tylko jak znajdziemy ten skarb? Świetny pomysł. Poprośmy o pomoc Mavericka.
Hey.
Hej Maverick, mamy dla ciebie bardzo tajemniczą zagadkę.
Hey.
Banana, banana,
Pomożesz nam odnaleźć ten skarb?
Ha.
Doskonale! Zatem ruszajmy w drogę! Hej Malcolm, cześć Miranda. O, tak mi przykro z powodu przebitej opony.
Ah, mana,
Malcolm, czy jak już skończysz zmieniać oponę Mirandzie, dołączysz do nas? Bo szukamy zaginionego skarbu.
Mana bene.
Fantastycznie! Ty też chcesz jechać? Doskonale! Im więcej, tym lepiej.
Hey.
Dobra robota. Dalej, tędy jedziemy.
Oh. Hmm.
Hej chłopaki, nie kłóćcie się. Jedzie tutaj nie tylko Maverick, ale też Malcolm i Miranda. Razem będzie nam raźniej.
Hodo munaka moke no.
A więc dokąd prowadzi ta mapa?
Ha. Hmm. Ah, mi. Come no seke.
Masz rację, powinniśmy ruszyć w kierunku farmy Majka.
Hey. Oh. What?
Maha.
Okej, zatem ruszajmy. Hej Mike, nie uwierzysz, ta mapa skarbów zaprowadziła nas tutaj na twoją farmę.
Wow.
Możemy tutaj trochę pomyszkować? Oczywiście, że możesz się dołączyć.
Hey.
To tutaj. To mi wygląda na jakieś drzwi.
Yeah.
Mama, bim nama, tilala.
Może pod nimi jest jakaś wskazówka? Co tam jest? Chyba coś znaleźliśmy. Tylko co to jest? Ach, teraz widzę. To jest rysunek gór. Zatem jedźmy w góry. Już niedaleko. Widzicie gdzieś tu jakiś skarb? Jaki piękny zachód słońca. Wow!
Wow.
Mama, bim nama, mina tilala.
Mówisz, że skarbem jest fakt, że tutaj dotarliśmy?
Mama ba.
Maverick, to takie miłe z twojej strony.
Uh-huh. Uh-huh.
Manaki.
Co? Coś znalazłeś? Szybko, pokaż nam. To się świeci. Co? To jest prawdziwa skrzynia skarbów. Ależ przygoda! Jestem taki szczęśliwy, że udało nam się to znaleźć.
Ha.
Yeah.
Ha.
Do zobaczenia w następnym odcinku, ekipo!